Hej, Piran, kolejny unboxing. Jakoś tak się złożyło, że paczki przyszły jedna po drugiej. W każdym razie ten jest dla mnie bardzo ważny. I zanim otworzę paczkę, muszę się trochę nagadać, więc jeśli nie lubicie, jak gadam, przykro mi. Ktoś ostatnio napisał pod filmem e, moim, e, moim wspólnym z Knives Passionem, że e, woli Knives Passiona, bo Piran za dużo gada, więc jak nie lubicie, jak gadam, przykro mi. Okej, paczka jest dla mnie ważna, ponieważ, no cóż, o, nie spodziewałem się jej, powiedzmy w ten sposób. Znaczy, sam kupiłem nóż i sam zapłaciłem za niego, więc to nie jest żaden prezent czy coś w tym stylu. Aczkolwiek pieniądze, które wydałem na ten nóż, przyszły do mnie z naprawdę e, niespodziewanej strony. E, jakiś czas temu na Facebooku e, wrzucałem zdjęcia noża, który robiłem dla mojego przyjaciela e, Bena, który teraz już wrócił do Ameryki. E, jakiś czas temu, dokładnie rok temu, przyjechał na wymianę. Generalnie tak się złożyło, że spotkaliśmy się na ścianie wspinaczkowej, zaczę- zaczęliśmy się kumplować. Generalnie mieszkał bardzo niedaleko, więc tym bardziej jakoś tak nasz kontakt był całkiem fajny. I przez ten rok myślę, że zdążyliśmy się porządnie zaprzyjaźnić. Zrobiłem też dla niego nóż, żeby, wiecie, miał jakąś pamiątkę i absolutnie nie spodziewałem się niczego w zamian. Chciałem mieć po prostu przyjaciela, który, mam nadzieję, jak za jakiś czas wróci odwiedzić te strony za jakiś czas, po prostu wyjdzie ze mną na piwo i wiecie, będzie fajnie. W każdym razie jakiś czas temu, <laughs> używam za dużo jakiś czas temu, w każdym razie niedawno Ben wrócił w swoje rodzinne strony, dokładnie tydzień temu, i zanim wrócił w swoje rodzinne strony, spotkaliśmy się na chwilę. I zasadniczo wtedy mieliśmy po prostu na chwilę się, wiecie, spotkać, pogadać, wymienić ostatnie spostrzeżenia. Chciałem mu życzyć miłego lotu. Mieliśmy się rozstać i zobaczyć się dopiero, wiecie, w grudniu, kiedy planuję wrócić na święta. W każdym razie e, zaskoczył mnie cholernie, ponieważ e, przyniósł ze sobą worek na magnezję pełen drobniaków. <laughs> Takich, wiecie, po złotówkę, po dwa złote. I wręczył mi go, e, mówiąc, że e, to jest... E, tak, teraz będę tłumaczyć z angielskiego, bo nie ułożyłem sobie tego w głowie. W każdym razie, e, za każdym razem, jak miał jakieś drobne w portfelu, wrzucał je tutaj. E, ma nadzieję, że kupię coś fajnego na kanał i to będzie zajebiste. Mniej więcej taka jest, takie będzie tłumaczenie. I jak przeliczyłem tą kasę, starczyło idealnie na kupienie tego noża. Stwierdziłem, że Chcę kupić coś naprawdę porządnego, nie chcę roz-, rozmieniać tej kasy na drobne, wiecie, nie chcę kupować dużej drobnicy. Chcę kupić jedną rzecz, która będzie mi zawsze przypominała Bena i e, kupiłem. Dobra, bierzmy się za otwieranie paczki. E, Tlima prze-, przedstawiać wam nie trzeba. Wszyscy dobrze go znają. Został rozpropagowany tak e, przez e, chociażby Pawła Supera z kanału Survival Tech, że nie trzeba go przedstawiać. Dobra, e, paragon sobie darujemy. Na szczęście nie ma żadnej innej. E, właśnie za nie mówiłem. Dobra. Co zakupiłem? E, zakupiłem sobie Bushcrafta numer dwa, e, który to Bushcraft numer dwa dodatkowo został e, oprawiony nie tak jak zwykle Tlim oprawia w mikartę, a w G dziesięć, które muszę przyznać na fotkach wyglądało na znacznie jaśniejsze, takie bardziej, wiecie, zombiowate. Natomiast tutaj z tego co widzę jest to jednak trochę ciemniejsze G dziesięć. A głownia noża i generalnie cały nóż, bo to oczywiście full tang, został wykonany ze stali pięćdziesiąt dwa sto, która jest podobno całkiem odporna na ścieranie. E, robi się z tego łożyska, więc na ścieranie musi być odporna. E, nie mam tu czegoś, na czym mógłbym sprawdzić ostrość. A jednak mam. Obdarłem tylko, wiecie. Nie, no kurde. Bardzo ładnie tnie. Zobaczymy, jak tą ostrość będzie zachowywał, ale wydaje mi się, że tak trudno ścieralna stal jak pięćdziesiąt dwa sto i tak dobra obróbka, jaką Tlim robi w swoich nożach, bez problemu poradzi sobie ze wszystkim. E, jedna rzecz, której, e, która mi się nie do końca podoba, to fakt, że nie ma żadnej pochewki. E, napisałem wcześniej do pana Mariusza, czy e, robi do tych noży po prostu pochwy, jakieś proste kajdeksy czy coś w tym stylu. Odpisał, że niestety nie robi, więc e, będę musiał coś wykombinować we własnym zakresie. Myślę, że to jest najmniejszy problem, jaki, e, jaki mam. E, tutaj niefajnie wygląda tylko to, wiecie, jakieś dziwne przebicie, aczkolwiek nie będę wybrzydzał. To i tak nóż. Nóż to narzędzie. Nie będę tego stawiał na półkę, jak dobrze wiecie. Mam nadzieję, że szybko wypróbuję go w terenie. Konstrukcja, tak jak mówiłem, full tang. Bardzo mi się podobają te, mm, wiecie, otwory, powiedzmy, w rękojeści. Abstrahując od bredni, że można zrobić, wiecie, włócznie czy coś w tym stylu. Wyglądają po prostu bardzo ładnie.
A fakt z włócznią to brednie moim zdaniem, bo kiedy ostatnio <laughs> potrzebowaliście włóczni? Dobra, nie będę się rozgadywał więcej, bo podobno tego nie lubicie. Eee, żartuję, nie będę się przejmować żadną krytyką. <laughs> Obiecałem to sobie już dawno temu. Eee, będzie oczywiście więcej filmów z tym nożem. Eee, mam nadzieję, że Ben wróci szybko, a raczej odwiedzi nas szybko i będę mógł, e, wiecie, pokazać mu ten nożyk, ponieważ to tak jakby jego prezent ode mnie, <laughs> powiedzmy. Okej, wiem, że wielu, wiele osób czekało bardzo długo, żebym kupił coś od Tlima, więc proszę bardzo. W tym filmie to by było na tyle. Dzięki za oglądanie i jak zwykle miłego dnia.